Dzisiaj jest dwudziestego lipca. Zachciało nam się jechać na farmę, żeby pozbierać dla siebie jagód i najeść się jagód, bo wtedy jak byliśmy na początku lipca, jeszcze jagody nie były dobre, jeszcze były zielone, tylko były truskawki. A teraz jedziemy, dzisiaj jest sobota, jedziemy na jagody. Więc tutaj ludzie, widzisz, ile tutaj jest dopiero godzina ósma trzydzieści rano, bo wtedy jest otwarte, od ósmej jest otwarte, dlatego przy, tutaj jeszcze nie ma tyle samochodów, bo później za kilka godzin będzie tutaj już całkowicie pełno, także kierują te samochody, gdzie który ma stać. Jak tutaj ta pani też tutaj kieruje, ona chciała na lewo, a ja akurat skręciłem na prawo, żeby do cienia, żeby słońce nie raziło w przednią szybę. Także to jest duża farma, na tej farmie pracuje od dwustu do dwustu pięćdziesięciu ludzi. Proszę sobie wyobrazić, jaka to jest duża farma, ile tutaj jest ludzi zatrudnionych. A tu jest mój wnuczek i zbieramy tutaj jagody. Jak widać, jeszcze nie są, to są jeszcze wcześniejsze jagody, początek jagód, jeszcze dużo jest zielonych. I za tydzień, za dwa by były lepsze. A to jest tak, nagrałem, nie wiem co to za roślina, nie mam pojęcia, co to jest dla ciekawostki. A tak są tutaj w Kanadzie, tak rosną truskawki, tak są ładnie zrobione i tak czysto, że tutaj są w ogóle, jak deszcze nie padą, a napadają, a są podlewane specjalnymi wężami, które są już rozprowadzone po polu, także tylko kręcą zawór i już się tutaj podlewa. Zobaczcie, ile ludzi już jest rano, a ile tych ludzi już tutaj na polu zbiera truskawki. Zresztą to jest nie jedyne pole, bo ja nie myślałem, że będziemy mieć truskawki, bo nie byliśmy na to przygotowani, a tu się okazało, że jeszcze są truskawki. A tutaj wnuczek bardzo chciał się przejechać tym pociągiem, trudno, trudno to nazwać pociągiem, traktorem, ale takie wagoniki za tym, i chciał się tutaj jedzie z żoną, jedzie tutaj, objeżdżali całą farmę, tej farmę i tłumaczył po drodze o całej tej farmie, jak tutaj, ile ludzi pracuje, co oni robią, jak to wszystko wygląda, gdzie co jest. I to taki około dwudziestu minut to trwała taka jazda tym e, pojazdem. Także dzieci to mają różne e, zabawy w piasku, co kto chce, wszystko tu kilka barów jest, można kawę wypić, można zjeść.
Można muzyki country posłuchać. Akurat teraz nie byłem w tamtym, w tamtym miejscu, gdzie bo żona mówiła, że tam grali ładną muzykę, ale niestety przegapiłem, ale to już kiedyś to nagrałem. Także to jest duża farma, jest gdzie spędzić wolny czas z dziećmi, bo ludzie przychodzą też z dziećmi, żeby zbierać jagody czy ach, jagody czy truskawki. Nieraz brakuje mi słów na określenie. Oto jest nazwa tej farmy, gdzie, nas, gdzie przyszliśmy, Krause Berry Farm. A tutaj zobaczcie, tu już jest nagrane godzinę, dwie po tym jak żeśmy przyjechali, już bardzo dużo ludzi przyjechało. A tutaj sobie z wnuczkiem zbieram jagody. Nie wiedziałem, on ma dopiero sześć lat, nie wiedziałem, że on tak będzie lubił to zbieranie. Nawet nie chciał z tego pola iść, dlatego może, że on lubi jagody, nie lubi truskawek. Lubi jagody i, i ten. Och, nie mogę znaleźć odpowiedniego. Raspberry to, to są te... Ach, już nie powiem. Yy, dlatego byłem bardzo zdziwiony, że jemu się to podoba, to zbieranie, i nie chciał z tego pola już wcześniej pójść. Także tutaj było wszystko i dla dzieci, i dla starszych, co kto chce. Mógł się każdy najeść do syta i nazbierać. I za te nazbierane się płaciło. To tyle. Dziękuję za uwagę. Tyle żeśmy tutaj nazbierali jagód, a za chwilę i truskawki. Bardzo dorodne, bardzo duże.